Siemanko, siemanko. Tutaj akurat taka prezentacja trzech samców. Są to samce moje tu wybrane już spośród wow, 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 nie wiem ilu. Najpóźniej kwitnące. Można powiedzieć, ten ma ładny zapach, właśnie, bo to jest Black Truffle. I ma bardzo podobny do dziewczyn, które właśnie taki spicy, pieprzowy, które właśnie yy, zostaną zapylone, które ja uwielbiam w smaku. Tu właśnie możemy się przyjrzeć troszkę. O, piękne jajeczka. Ale dzisiaj mówię, zajrzej, to jest w ogóle już F dwa, tak? Już mojej produkcji. Patrz, jak się ładnie krzaczy w ogóle, nie? No i wiadomo, jebane od dołu do góry, bo one są bardzo wysokie i tam z dołu to tylko albo pleśń, albo jakieś inne problemy, nie? No tutaj mamy następną odmianę, to akurat jest I dziewięćdziesiąt pięć, również F dwa i jest to rek. Jest pięknie pachnie, tak samo jak y, samiec, którego mam poprzedniego, ale ten, powiem Wam, że puszcza inne owoce, jajka. Tak naprawdę jest tak wcześnie, żeby cokolwiek powiedzieć nawet na temat męskiego, bo tak męskie pełny potencjał gdzieś tam się określają mniej więcej w piąty, szósty tydzień. No to dopiero mamy pierwszy, no to trzeba je zostawić, żeby zobaczyć, co z nich wyjdzie. Tak. No tu jeszcze mamy od kolegi innego, akurat, ale nie pamiętam nazwy tego straina. On to tam motał coś z jakimiś skitlesami, jak się nie mylę, od Detosa, ale też super jego krosy wychodzą, po dwadzieścia ileś tam siedem T H C. No wszystkie nasionka, jakie wyszły, to męskie, to już jest chyba trzecia czy czwarta. Jak się nie mylę, może jedna damka gdzieś siedzi, ale nie jestem pewny, muszę sprawdzić, bo no jest tych roślinek. Ale też zostawiam ją. Tak naprawdę mam zamiar ją uciąć dotąd, wsadzić ją w ziemię, zebrać pyłek i ją pozbyć się. Klony wiadomo, pobierzemy sobie. To są takie fajne, najmniej rozwinięte, o widzicie. Więc one pójdą do klonownika, do męskich. Będę miał, będą miały obrywane cały czas owoce, żeby pyłek gdzieś tam się nie porozsiewał. No i zostaną yy, po ukorzenieniu przerzucone do innego jeszcze boksa, właśnie gdzie są wszystkie męskie. Jest tych boksików, każdy za coś to odpowiada, nie? No ale też mi się podoba. Użyjemy go. No, piękne ma palce w ogóle, patrzcie. Męski, no. Ładnie pachnie tak piżmowo. No, nie wiem, co to dokładnie to jest. Ale on to mocne krosy robi, z tego co wiem. Więc taka akcja. Więc tak jak mówię, i dziewięćdziesiąt pięć.
To jest ten. Ten najbardziej krzaczący się to jest Black Truffle F dwa. Patrzcie, jak ładnie. No i tutaj mamy tutaj mamy tego od niego Skittlesa. Potem znajdę nazwę, to update, update'ujemy, no. Ale chyba na Flo nie mam nic, albo mam jedną sztukę, muszę sprawdzić. Ale raczej chyba wszystkie męskie mi siadły, no. Produkcja męskich to była. Więc co, kolekcjonerzy, miłego, do usłyszenia i elo, pozdro cztery dwa zero.